Powiedz pani Monice. No. Pani Ewa pomoże? Przeczytać razem z Frankiem?
Co zrobiłeś? Co zrobiliśmy dzisiaj? Wlałeś. Ale od początku. Od początku co zrobiliśmy? Zrobiliśmy eksperyment. Co było najpierw? Wlałeś olej do butelki. Tak. Wymieszało się? Nie. Co potem było? Gdzie?
Gdzie jest barwnik?
Gdzie barwnik do żywności? No właśnie, potem?
Na dole.
Co do tego oleju dodałeś? Wycisnąłeś barwnik do butelki. I co? Wymieszało się? Wymieszało się? Wymieszało się olej z barwnikiem?
No. Franiu. Wmieszał się olej z barwnikiem? Odpowiedz.
Franek, wymieszało się? Tak? Barwnik z olejem? Barwnik z olejem się wymieszał?
Popatrz tutaj.
Nie, nie wymieszał się barwnik z olejem. Co potem musieliśmy zrobić? Wcześniej jeszcze.
Wcześniej jeszcze. Popatrz tutaj.
Wlać wodę do butelki.
Wlać.
I co potem? Dodaliśmy włożyć wykałaczkę do oleju. I co wtedy robiłeś? Mieszałem.
Mieszałeś, no właśnie.
Wymieszało się?
Wymieszał się? Popatrz, a gdzie jest olej w ogóle, Franiu? Czy olej jest na górze, czy na dole? Na górze. Olej jest na górze teraz. A barwnik gdzie jest? Na dole. Nie wymieszał się z olejem.